Siema, tutaj Jujas i zapraszam was na kolejny odcinek serii Vampire Survivors. Dobra, przede wszystkim trzeba ciebie odblokować, bo tobą będziemy grać. Mocnienia. Róbmy sobie resztę. Pancerz, żeby mniej obrażeń dostawać. Więcej zdrowia, prędkość ataków, czas trwania ataków. Chciwość, więcej kasy. No i dobra, na razie tyle. Odzyskiwanie to później ulepszę. Przedostatnie. Klątwa na końcu. No i fajnie, bierzemy tą postać. Zyskuje plus 5% do mocy, czyli obrażenia, prędkości ruchu i klątwy. Klątwa. 10 poziomów. Max plus 20%. I chyba na 40 poziomie będzie ostatnia. Taki w porównaniu do reszty. No, niezłe. Dobra, dawaj mi go. I wróćmy sobie może do biblioteki. Zagramy sobie na trybie Hyper. No i dobra. Weźmy sobie od razu ten klejnocik darmowy. Topór sobie ulepszamy. Plus 10% do klątwy, ta? Klątwa to jest większe zdrowie, szybkość. Nie, szybkość to nie wiem, ale większe zdrowie i spawn potworów. Więcej się spawnuje. Dobra, spróbujemy. W kolejnym odcinku pewnie będzie ten czwarty poziom. Tego nie graliśmy. Tak mi się wydaje, tylko tą postacią musi mi dobrze pójść. Ona ma topór na początku, nie jest jakiś rewelacyjny ten item. Biblia Króla. Jak to jest z tymi itemami? Tu jest księga i ta maska tylko. Może być kilka ksiąg, to jest randomowo chyba. Chyba nawet cztery mogą być. Dobra, czyli co, nie zbieram księgi? To szkoda, bo to jest fajny skill, no ale... Nie, no muszę inne wymaksować najpierw. Trzeba będzie inne wymaksować. Dobrze, powolutku, powolutku. No chodźcie, gnojki. Bagna Shreka? Wyszliście? Nie wiem, tak wyglądają dziwnie. Nie wiem, jakby Shrek je ulepił. Dobra, na pewno to. Dobra. Miodem z uszu. Shrek ulepiłeś? Dobra, starczy.
Okej, powolutku, kolejne poziomiki. O, to my tu, nie, to będzie takie standardowe podejście, mi się wydaje. Tą postacią trzeba po prostu zagrać dobrze i tyle. Mamy świętą wodę. Jak najbardziej, uwielbiam tą broń. No dobra. Powolutku do przodu. Bronię sobie ulepszamy. Jak najszybciej skilla by się przydało wypełnić, żeby pójść po tą pustą księgę. Zaklinacz też bierzemy, oczywiście, żeby mieć już gotową ewolucję na przyszłość. Znaczy gotową, żeby mieć item. Pod Biblię. Wszystko mamy. Prawdziwy wojownik wampirów. Ma Biblię, ma świętą wodę. Wszystko jest. Kurde, pentagram. Nie, nie chce mi się znowu pod pentagram grać. Nie chce mi się. Wolałbym nie chyba jednak. Wolałbym nie. Jak to tam w ogóle wygląda? Zobaczmy. Wiecie co mógłbym zrobić? Właśnie. Tego ptaka na dole. Wziąć. Właśnie, trzeba go będzie wziąć. Jego też trzeba będzie ulepszyć w końcu. Zapomniałem o tym. Trzeba będzie to zrobić. Spróbujmy, jak się pojawi. Spróbujmy. Chociaż ja za bardzo nie przepadam za tym, bo to jest dosyć słaba broń. Jeżeli mogę ptaka nazwać bronią, no ale tak. Trzeba będzie to zrobić, jak chcę mieć wszystko odblokowane i zrobione. Jedzonko. Jest jakiś pierwszy, większy przeciwnik. Minibosik? Nie wiem, jak zawsze tak nazywam minibossy. Te więksi przeciwnicy, którzy dropią czerwony klejnot albo skrzynkę. Koniczyna, tylko że będę musiał iść pod krzyż, a nie przepadam za tą bronią. Kurczę, nie lubię żadnego z tych. Weźmy sobie zmianę. O, jest to, co odblokowaliśmy ostatnio. Wskrzeszenie. Kolejne. Nie wiem, czy to wziąć. Mógłbym to wziąć, bo i tak będę szedł po księgę.
No dobra, niech będzie. Kolejne wskrzeszenie mam. I chyba można to, tak, tylko raz to można ulepszyć. Dostaniemy jeszcze jedno wskrzeszenie, będziemy mieć 3. Spoko. Może być. Przynajmniej czuję się o wiele bezpieczniej. Jak będę miał 3 wskrzeszenia, o wiele bezpieczniej. Dobra, rozwalmy tego gościa. O, jesteś. Bombarduję strefę zataczając koła. Dobra, weźmiemy cię. Mimo że tak jak mówię, nie przepadam za tobą. No ale niech będzie. Trzeba będzie to wziąć. Topór. Dobra. O! To będzie fajne. To będzie dobre na bossa. Szybko go rozwaliło. Dobra. Otwieraj sobie skrzyneczkę. Pojedyncza, trudno. Więcej pocisków, powiększenie obszaru, dobra, nie ma problemu. Teraz mi pusta księga będzie co chwila wypadać, tak? <laughs> Jak jej nie chcę. No pewnie, że tak. Ale jeszcze nie dostałem tego skilla tej puszki Torony, o ile pamiętam. No to jest rzadki skill. Ciężko go trafić. Ma bardzo małą chyba szansę na trafienie. Dlatego go nie widziałem jeszcze. Kurczę, ale aż tak? Mi się wydawało, że zaraz odblokowywałem go. A jeszcze go nie widziałem chyba ani razu do wzięcia. Ciekawe. Nie wiem, nie wiem. Dobra, gdzie jest szpinak? Chętnie bym go sobie wziął. A co tu jest? Na pewno to. Jeszcze dwa skille. Im szybciej biorę dwa skille, tym szybciej pójdę po te księgi. Fajnie. O, może zagrać pod beach. Dobra. Jak to tam wygląda ogólnie? Dobra, jest git, jest git. Może być. Może być. Tu kolejny się zespanował bosik jakiś. Mini bosik, tak mi się wydaje. Dobra, dawaj. Okej.
Topór, poziom. Dobra. Mamy już coś do ewolucji? Chyba nie. Topór i Biblia są blisko, spoko. Akurat dobrze się składa, bo już mam skilla do tego. Gotowe. Także fajnie. Dobra, jest topór na 8. poziomie, super. Twoja podstawowa broń. Lama. Ale lama. Co za imię. No dobra. Niepotrzebny przedmiot. Jaki niepotrzebny przedmiot ze szkoły? Lama. Dobra, dawaj mi tego gnojka. Ich sra. Sraj więcej. Tymi kulkami śmiesznymi. Dobra. Lećmy na lewo. Okej. Jakaś słaba fala widzę. Mało przeciwników. A tutaj jest ta, która to jest 9. fala? Co ja się takiej boję zawsze? Taka trudna. Coś kojarzę. Nie, coś było. Coś pamiętam. Dobra, dobra. Okej, 7. minuta. No, już jest was więcej. Faktycznie. Podoba mi się. Dobra. Jesteśmy już koło księgi. Tylko że jeszcze potrzebuję... O, jest szpinak. O wilku mowa. Potrzebuję jeszcze jednego skilla, jednej umiejętności pasywnej. I możemy sobie podnieść księgę. Będzie git. Dostaję trochę obrażeń. Nie ma za bardzo jakichś broni jeszcze super, żeby się chronić. Tak jakbym chciał. No trudno. Okay, nie ma żadnego skilla. Daj mi większy obszar. Dobrze. Kurczę, duplikator chciałbym wziąć, ale jak będę tak przedłużał, to nie wezmę tej księgi. Zrobić zmianę? Dobra, wezmę tą zmianę jedną. No nie ma na razie, dobra. To chociaż te 8. poziomy tych broni. Zaraz będzie 10. minuta. Trzeba będzie robić pierwsze ewolucje. O, i tutaj będzie jakaś skrzyneczka z ciebie. Dobra, dawaj. O, potrójne, fajnie. Fajnie, więcej rzeczy.
No nie ma tej. No, będę trzymał na razie. Jak coś, to najwyżej wezmę jakiegoś słabego skilla. Trudno. To jest niesamowite też, że ta puszka Torony się nie trafia. Kurczę, przez 2 albo 3 odcinki w ogóle. Ja wiem, że ona jest rzadka, no ale come on. No właśnie, nie miałem tego pustego serca. Jeszcze dobra. No niech będzie to. Zapomniałem o tym. Weźmy księgę, no i git. Jest fajnie. O i od razu możemy sobie po tą drugą iść, żeby nie tracić poziomu na jej ulepszenie. Właśnie. A jest, ta 9. minuta. Jest tylu wrogów. No ta. Jak to tam wygląda? Jaką jeszcze broń sobie mogę wziąć? Mogę tą ognistą różdżkę i tą niebieską. To wolę tą ognistą, jest o wiele lepsza. No pamiętam, tą 9. minutę. Ilu was tu jest? Jeszcze mam tą klątwę. Plus 35%. A no tak, bo umiejętności bohatera plus 10% z wzmocnienia. To ich się więcej pojawia i są silniejsi. A to nie jest takie złe. O dziwo, jakby się wydawało. Więcej wrogów to więcej doświadczenia, więcej poziomów. To wcale nie jest takie złe. No dobra, puste serce, może trochę więcej zdrowia. Mimo wszystko, że mam tu 3 wskrzeszenia, to mimo wszystko. Dobra, pustą księgę. Jedną sobie wezmę za darmo. No faktycznie jest tu was sporo. Jakoś bardzo się nie boję, bo jak zginę, to tak jak mówię, jeszcze mogę się odrodzić 3 razy. Także nie ma problemu. 10. minuta zaraz. Będzie bosik, będzie skrzynka z pierwszą ewolucją, fajnie. A co ciekawe, nie mam skilla do tego ptaszka, żeby go ulepszyć, bo on ma zupełnie inną metodę na ulepszenie, ale żeby ją zdobyć, to najpierw muszę jego wymaksować na maksa. <laughs> Wymaksować na maksa. I dopiero odblokuję to, co on potrzebuje, żeby ewolucję miał. No to ewolucji jego na pewno nie zrobię w tym odcinku, nie ma szans. Wow, ile klejnotów. Dużo was jest, dużo. A bossa ja pokonałem już? A nie, dopiero się pojawił. Dobra, spokojnie. Dopiero się pojawił. Dobra, dawaj. Okej, ślicznie. Mamy kosy. Pierwsza ewolucja jest. Pewno nam pomoże. Chodźmy po tą księgę. Okej, szpinak potrzebuje obrażeń więcej.
Miejsca księga jest już bardzo blisko. Dobra. Dziękuję. Fajnie było przejść na prawo teraz po tą maskę. Zawsze to kolejna umiejętność. Zawsze fajnie. Tym bardziej, że ona daje nam więcej kasy. Kasa jeszcze jest potrzebna. O, skrzynka wypadła, super. Okej, super Biblia teraz. Biblię 2 mamy. <laughs> Moi drodzy, Biblię 2. W końcu napisali Biblię 2. No ile trzeba było czekać. Dobra, teraz tak. Patrzcie, no nie mogę znaleźć ani jednej różdżki. Żeby mieć tą ostatnią broń. Nie daje mi. Na razie. No, dużo poziomów wpadło. No, bo zaraz w końcu skończą możliwości. Będę musiał wybrać jakąś broń, której nie będę mógł ulepszyć. No trudno, będzie 5 ewolucji najwyżej. Trudno, może być tak. Ale ma dużo zdrowia teraz. Ogólnie ta postać ma sporo zdrowia ze swojego skilla. Fajnie, fajnie. Też procentowo sobie zwiększył zdrowie. Dobra. Na 50 poziomie jeszcze mi wzrośnie klątwa, obrażenia i zdrowie, czy już nie? Czy do 40 poziomu to było? Nie pamiętam. Zaraz sobie zobaczymy. Dobra, jest kolejny specjalny wróg. Rozwalmy go. Jestem gotów w ogóle? A, jestem, dobra. Świętą mogę... Świętą mogę. Świętą mogę możemy ulepszyć. Spoko. Faktycznie świętą mogę ulepszyć. O rety. O Jezus, ile klejnotów. No dobra. Złapię wszystkie, lama. Nie bądź lama, złap wszystkie klejnoty. No dobra, wymaksujmy sobie to zdrówko. Nie spojrzałem, ale chyba mi się zwiększyło 5%, bo chyba miałem klątwę 35%, jest 40%. Czyli moc i zdrowie też mi się trochę zwiększyło. W końcu jest ta ognista różdżka. Ślicznie. Bardzo fajnie. Teraz maksujemy wszystko. Jeszcze dwie ewolucje będą spoko. Ej, tak idzie bardzo dobrze. 12 minuta, już mam 3 ewolucje. Idzie bardzo dobrze. Bardzo fajnie. W sumie ja mam tyle zdrowia faktycznie, że Nawet obrażenia zadaje niezłe, że mógłbym sobie chyba biec. Nie pokonają mnie. Tak mi się wydaje. Jeszcze jak będę miał ewolucję bicza, to już w ogóle. Kolejna skrzynka. Dobra, niech tu będzie na razie. Idę po tą maskę szybko. Skoro jestem na tyle silny i mam tyle zdrowia, że mogę sobie biec, to spoko. W miarę szybko tam dojdziemy. Już mamy tego. Gołębia. Gołąpa. Ps, na maksa, spoko. Czyli powinno nam odblokować to, co on potrzebuje. O kurde, ale sra. Ładnie, ładnie. O, dobra, już jest. Prawie przebiegłem. Dobra, dawaj. No i wracamy tam gdzieś skrzyneczka. Chyba że jakaś po drodze dropnie. To się zatrzymamy. O, zauważyłem, zauważyłem. Tak jest, gorączkę złota. Pewnie to jest jakoś inaczej się nazywa, no ja będę to tak nazywał. Niech będzie. No tak to wygląda. Rozbijam cały bank. Oj, to jest super, nawet nie chcę się zatrzymywać. Kamienną maskę będę sobie ulepszał, żebym więcej kasy dostawał. Kurczę, bo ja nie wiem, od czego to zależy, że mi cały czas napełnia ten pasek. Nie wiem, co ja muszę robić. Chyba po prostu jak najwięcej tych potworów załatwiać. Żeby mi cały czas ładowało. No jak ja się ruszam i ich rozwalam, to chyba najlepszy sposób właśnie. Wiem, że później są jakieś super taktyki, żeby zarabiać kilkadziesiąt albo kilkaset tysięcy z tego bonusa nawet. Bonusa BGC, tak. A już bicz możemy wziąć, spoko. Ale kasy zarobię, super. Dobra, to ja się nie zatrzymuję. Okej. Czerwony klejnot zebrałem z bossa, da mi trochę poziomów, widzę. Licznie. Zobaczcie, ile kasy. Nieźle. Czy ja już mam? Mam. Czyli mogę sobie to wziąć. Proszę, tak na biegu wszystko zbieram. Poziomy, ewolucja. No dobra, teraz możemy sobie biegać. Ale chyba już się kończy, widzę, dobra. 8,5 tysiąca, ładnie, no to jest rekord na razie. <laughs> Ale uwierzcie mi, że można znacznie, znacznie lepiej. Ale dobra, fajnie, że tyle kasy zbieramy. Jeszcze się przydaje kasa.
Dobra, szczerze mówiąc, autentycznie nic mi już nie pozostało, tylko sobie siedzieć w miejscu. Albo sobie nawet biegać i zbierać różnego rodzaju power-upy i bonusy. Więcej nic nie muszę robić. Tak jak mówiłem, tego ptaszka sobie nie ulepszymy, bo nie mamy do niego itemu. Także na razie jedyne, co nam pozostało, to skończyć to podejście. Chyba nie ma żadnego achievementa, osiągnięcia jakiegoś za zebranie dużo kasy z tego power-upka, z tej gorączki złota. Chyba nie. Szkoda. Ej, w ogóle ktoś mi może powiedzieć, ktoś, kto gra w Vampires albo ktoś obeznany, o co chodzi z tymi dwoma paskami po prawej, pod złotem? Ja nigdy nie ogarnąłem, co to jest. Co one znaczą, co one przekazują, naprawdę nie wiem. Nie mam pojęcia, słuchajcie. Nie mam kompletnie pojęcia. Coś ze złotem to jest związane? Nie wiem, nie mam pojęcia. Bo w sumie, kurczę, chyba ich nie było wcześniej. Nie wiem. Nie wiem. O, różaniec. Leci. Dobra. Zabij niewiernych. Nie ma ich dużo, spokojnie. 40 tysięcy już rozwaliliśmy. Dużo nie zostało. Na pewno, na pewno. Wiecie co? Ja nie chcę biegać. Idę sobie. No bo już nic nie będę robił. Nie. Taka nie ulepszę, już wszystko jest na maksa. Idę sobie herbatę zrobić. <laughs> Niech to leci. No kurczę, nawet sobie <laughs> herbatki nie można zrobić. W sumie spodziewałem się tego, że boss mnie może załatwić. Tak samo będzie przy 25 minucie. No te bossy jeszcze są na tyle silne, że jednak przejdą przez te moje wszystkie bronie. No tego się spodziewałem. Tak samo będzie przy 25 minucie. Dobra, spokojnie, herbata się gotuje. <laughs> Spokojnie. Jak ty stoisz tu dobrze, lama? Dobrze. Tylko boss cię pokonał, tak? No dobra. Bierz sobie te wszystkie rzeczy, co tutaj są. O właśnie. Dobrze. I stój sobie dalej. <laughs> Stój sobie dalej. Jakoś tak, dobra, fajnie. No i git. Mam dwa wskrzeszenia. Wiem, że na 25 minucie jeszcze będzie boss. To będę musiał go rozwalić. No ale poza tym nie musimy już nic robić.
Kurde, no nie zdążyłem <laughs> sobie zrobić tej herbaty, no. O Jezus. No dobra. Masz gnoju za to. Już dobrze. <laughs> No teraz już chyba uda ci się wytrzymać do końca. Tu jeszcze jakaś skrzyneczka gdzieś jest, jest. Uj, to piąteczka. Mogę już się pomijać? Jeszcze nie mogę. Muszę jeszcze zdobyć pewnie parę tych skrzyneczek. Piąteczek, żeby móc je ulepszać, znaczy przyspieszać. Na razie nie mogę. Ale spoko, więcej kasy. Ale kasy naprawdę mamy rekord. Super, super, dobra. <laughs> Stój sobie dalej. Dobra, ostatnia minuta. Dajcie mi pozbierać jeszcze. Próbuję. Parę klejnotów, jak się uda. O kurde. Chyba się udało. I te z tej strony też, co się zbierałem przez kilka minut. No i fajnie. Wszystko, wszystko. Jeszcze tu jest różaniec. No tak z ciekawości wezmę sobie różaniec, jak ta śmierć jest. No ale nie, w ten sposób nie można go pokonać. No to se wziąłem. Cs. Brawo. No tak, miałem przyciągacza, zapomniałem. No dobra, nieważne. Okej, kończmy to. Dobrze jest. Mnóstwo kasy, bardzo fajne. Dobra, tyle. Okej. Weź sobie jeszcze raz. Mógłbym się jeszcze wskrzesić dodatkowe dwa razy. Ps, jakbym nie zginął tych bossów, jak sobie herbatę robiłem. No ale trudno. No i właśnie, jak ulepszyłem tego pierwszego ptaszka białego, to dostaliśmy nowego ptaka. No i trzeba je połączyć. To jest wyjątkowe, bo to są dwie bronie, które się łączy jako ewolucja i potem będziemy mieli dodatkowe miejsce przez tę kolejną broń, także fajnie. No i odblokowaliśmy tą. Co to jest? Tego czaszkomaniaka. A, okej. Spoko. Dobra, i już jestem pewien, że w kolejnym odcinku będziemy grali tą postacią. Pewnie ten czwarty poziom. Dużo kasy trzeba będzie pokupować coś, ale to w kolejnym odcinku, ponieważ jak na razie to by było na tyle. Siema!